Czy nowelizacja ustawy o szkolnictwie zmieni sytuację w oświacie?
Proszę pana, celem wprowadzenia pewnych zmian w ustawie o oświacie jest przede wszystkim to, aby uporządkować stronę prawną funkcjonowania organu prowadzącego i organu nadzorującego nad szkołami. Przede wszystkim chodzi o współdziałanie czy podział kompetencji między gminą a kuratorem. Gmina przede wszystkim będzie zajmowała się kwestią prowadzenia szkoły, a więc będzie spełniała funkcje kadrowe i druga funkcja gospodarcza, finansowe bym określił. Natomiast zadaniem kuratorium będzie sprawowanie nadzoru pedagogicznego nad szkołami. To te doświadczenia od uchwalenia pierwszej ustawy o oświacie z dziewięćdziesiątego pierwszego roku no, zmusiły władze ustawodawcze do wprowadzenia tych zmian, aby nie następowały pewne jakby nieporozumienia czy wchodzenie w kompetencje organu prowadzącego czy organu nadzorującego nad szkołą. Myślę, że te sprawy będą teraz już właściwie podzielone.
Czy przyjęcie szkół na garnuszek gminy zmieni sytuację na lepsze?
Jestem o tym głęboko przekonany. Wydaje mi się, że jednak kiedy finanse i decyzje będą znajdowały się blisko rodziców uczniów szkół, te decyzje będą na pewno bardziej trafne. Również nie tylko strona gospodarcza tutaj mnie szczególnie jakby interesowała. Myślę przede wszystkim o pewnym dodatkowym dofinansowaniu przez gminę zajęć, na które w tej chwili państwo już nie ma funduszy. Myślę tutaj o zajęciach rozwijających intelekt, a więc chociażby Pitagoras, czy wszelkiego rodzaju kółka o charakterze naukowym. Myślę o rozwoju sportu. Wszystkie te dziedziny, które uzupełniają wychowanie ucznia. Do tej, w tej chwili właściwie na te sprawy, na te zadania nie ma pieniędzy w budżecie państwa. Przejęcie przez gminę może to poprawić, jednak oczywiście decydować o tym będą radni, budując budżet na następny rok finansowy.
W trakcie naszej rozmowy trwa w Szkole Podstawowej numer trzy narada dyrektorów szkół naszego regionu. Jakim zagadnieniom jest ona poświęcona?
No, te narady odbywają się systematycznie co roku. Tych narad jest kilkanaście w ogóle w ciągu roku szkolnego. One służą doskonaleniu nauczy- dyrektorów szkół, przekazywaniu informacji, właśnie przekazywaniu informacji przede wszystkim prawnych o pewnych zadaniach, które stoją przed szkołą. Te narady no, w dużej mierze mają przede wszystkim taki charakter właśnie no, przypomnienia zadań nadzoru pedagogicznego nad szkołą. Aktualnie delegatura Wolsztyn, jeżeli chodzi o oświatę, no, ma w swoim zasięgu sześć gmin, poza Wolsztynem oczywiście mamy, sprawujemy ten nadzór nad szkołami gmin Zbąszynek, Zbąszyń, Babimost, Siedlec i Kargowa. Natomiast od tego roku dochodzą jeszcze trzy gminy, a mianowicie gminy takie jak Bojadło, dalej Trzebiechów i Sława Śląska. A więc nasza, nasze obowiązki jakby zostały jeszcze poszerzone.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.